Po, podpowiedz ty, bo ja ich pojęcia nie mam, bo ja Ale i tak
Weźmiemy dziewiątkę z tego. Bronem wziął. Dobra, 10 zł. No taka prawda.
Potem jako gość trzeba pisać wszystkie dane.
W ten sposób. To jest wzorzec.
Ja nie przepuszczam tego na tym.
Za.
Nie wiem, co oni teraz wymyślają.
Okej, zabezpieczymy. O. Okej, zabezpieczyć.
O, ta by wytrzymała.
A też. Ta tym bardziej, nie?
Ta jest dobra, ta jest super.
A to do naszego?
Ten, tył.
A tył?
Przód nas.
Ale przez tą też nic nie przeszło.
No.
To ona wytrzyma jeszcze.
Wytrzyma. Tylko Teraz weźmiemy, ile to zostało?
Taki krótki ostrz, roz, ostrzał to, to i wytrzyma.
A, dyszka. Okej.
Pewnie czy nie?
Kurwa, wątpię.
Kałach to powinien, nie?
Tu z prawej powinien przebić, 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 nie?
Ale przebił. Ty, patrz, po, po kałachu trzyma. Pa, zobacz.
O kurwa, pięknie trzyma.
Pięknie, nie?
I to, no, aż zrobię foto.
Kurwa mać, ta po kałachu. Ta jest pięknie, nie? I takie zakładam do, do swojego busa.
Piękny grzybek.
I to z kałacha?
Mhm.
Wytrzymała? I ta też była walona z kałacha.
Ta tu nic nie ma.
Nic, kompletnie nic.
Teraz weźmiemy 2, 2, 3 i tu. Krop, będzie też kropka, tylko nie pociąć rąk, bo zaraz się będzie cięło łap.
Dobra.
Dobra, tu jest kropeczka tak samo, jak w tamtym. Dobra. Czyli tak, mierzymy na, no tam u góry, nie?
Tą etykietkę.
Tak. A tam, a to puste u góry co jest.
Jeden strzał tu, jeden strzał tam.
Tak, tak, to mi sobie. Dobra. Taka praca.
No nie, tutaj nic nie przejdzie, nie? Tu jest nic. Tylko kałach tu jest wzburzone, takie wybrzuszone.
To w tą 150 trzeba by było walić.
To kuźwa tak, to by...
Patrz. Chociaż ta przeszła, nie? Tu.
To, tu już odpryski poszły, nie? Tu jest, nie?
Ta.
A. To jest, zobaczcie, dotknij. To jest płaszcz. Nie dotknij się.
Ta.
To jest płaszcz, to idzie po ryju, nie?
Ale ta wytrzymuje.
Tak, już tu już jest tak wyrażone. To trafiłeś tam, gdzie jest e, już roz, rozbrysk po tym.
A.
Na początku by nie walnęło, nie?
Żeby okulary też zaparowane tak nie były, to
Czymś dostałam.
dziewiątką chyba nie zrobią nic.
Ale już jest wybrzuszenie. Już jest cała struktura materiału dostała.
Ja już się z przodu posypa, posypała się już z
No ale o- ona by wytrzymała.
I zaraz zobaczę, co się wydarzy, jak coś dobiję tam parę
przodu, nie?
Mi się wydaje, że nie przeszło.
Już poszła?
No. Bo w te same miejsce, nie?
No.
No, no, no raczej, no w jakie?
No.
No, już po tej.
Mm, tu, I tu już przeszła.
To lepsza ta będzie do założenia.
Znaczy, no tu jest cztery strzały, tylko no mówię, cała struktura też tu dostała, tak? Dobra, strzelić przez tego i porównać z tym. I tak naciskasz spust, um, z lewej i próbuj tam, gdzie już było to same, nie?
Co walić?
Tak, tak. A, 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 a. Rączkę. Tu, tu, tu. To. Widzimy?
Widzę.
Nie będzie parować. To równo z tym i powolutku naciskaj spust. Powolutku. No, super. Okej, trzy strzały poszły. Zobaczymy, co tam się wydarzy. Nie, tu nie ma śladu. Nie, poszły tu, tu są, to są te. Nie ma śladu.
Dobra, czyli nie przeszło.
Dobrze jest. Szyby eleganckie.
Aha.
Dobrze, nie?
Baja, nawet ta jest. Z... No bo co, zatrzymasz się, będziesz strzały się pacek i powiesz.
Do busa. No, no, no chyba nie, no. Pokaż. Szybki montaż.